Kluczowym kwestią związaną z ekonomią funkcjonowania stacji ładowania jest kwestia poziomu jej wykorzystania. Wiadomo, im więcej energii przepływa przez ładowarkę, tym więcej operator na niej zarabia. Niestety wracamy tutaj znowu do zasadniczego problemu dotyczącego rozwoju elektromobilności. Rynek nie rozwija się tak szybko, jak wszyscy byśmy chcieli, jak to było prognozowane jeszcze kilka lat temu. Tak więc przyspieszenie rozwoju rynku na pewno będzie miało pozytywny wpływ również na wysokość cen, jakie będą oferowane przez operatorów stacji ładowania, bo to będzie miało po prostu bezpośredni wpływ na poziom wykorzystania tych ładowarek. Natomiast też pamiętajmy o tym, że energia elektryczna jest istotnym oczywiście elementem kosztów funkcjonowania każdego operatora, każdej stacji. Natomiast stanowi ona zdecydowanie mniej niż 40% kosztów utrzymania takiej ładowarki. No bo za tym też stoi inwestycja, która została wykonana. Mówimy o infrastrukturze, która kosztuje dużo pieniędzy. Mówimy o kosztach związanych z jej utrzymaniem, serwisem, obsługą klienta, wynajmem miejsc pod te stacje ładowania. Bardzo znaczących opłat na rzecz operatorów systemu dystrybucyjnego, których nie ponosimy w domu. Taryfy dla przedsiębiorców w tym zakresie są inne niż w przypadku gospodarstw domowych. Generalnie te koszty są wyższe. Tak więc dwie rzeczy. No, trzeba pamiętać o tym, że jest bardzo wiele kosztów, które musimy ponosić i one muszą się znaleźć w cenie, ale z drugiej strony też pamiętajmy o tym, że w przyszłości, kiedy będzie więcej samochodów, będzie wyższy poziom wykorzystania stacji ładowania, no wówczas pojawi się przestrzeń do tego, żeby ceny na ładowarkach były niższe. Więc sposobem na to, aby umownie tankować samochód elektryczny taniej, jest no po prostu korzystanie z różnego typu ofert, które są proponowane przez dostawców usług ładowania, czyli różnego typu taryf. Najczęstszą taryfą, która umożliwia obniżenie sobie kosztów, jest taka, gdzie płaci się pewną stosunkowo niedużą kwotę miesięcznie, tak zwanego abonamentu, i dzięki temu uzyskuje się niższe stawki za kilowatogodzinę. Tych taryf jest bardzo wiele, różni dostawcy mają tutaj różne oferty i myślę, że każdy może dopasować to do swoich potrzeb. No, im ktoś częściej jeździ w trasę, no to wówczas warto skorzystać z tych droższych abonamentów, bo później mamy niższą czy najniższą cenę za kilowatogodzinę. Jeżeli się z kolei rzadko jeździ, no to być może wystarczy standardowa taryfa, kiedy głównym sposobem zasilania samochodu jest energia w domu, tak? Więc wówczas to wpływ czasami tych umownych 3 zł, które trzeba zapłacić na łączny koszt utrzymania samochodu, jest naprawdę znikomy. Tak więc zachęcam bardzo do tego, żeby przeglądać oferty operatorów i dobierać oferty dopasowane do własnych potrzeb.